Yo. dwa X L, kurtka, full cap, virgin bródka i z czasem baggy. Za długi chuj, żeby do lustra przyznać, że debil. Poczuty gnój, ciągle niezdatny, by stulić dziób. Jak rajty na pannie plus size, czasem się lubi spruć. Bo wie wszystko, jebany ułomnibus i chce błysnąć. Pewnie nawet chce dobrze, ale mu dziś nie wyszło. Nieograniczony talent na werbalne kamehame. Ciasne, ale własne, wolałby mieszkanie, a nie zdanie. Więc docieka prawd, szczyl gotów, by zmieniać świat. Między matmą a przyrką rzeczywistość obdziera z kłamstw. I choć miewał rację, się miewał strasznie wielokroć, gdy banda cwela mocnych razem szła mu wjebać bojkot. Ale chuj, jechał pod prąd, prądem to tylko driny. Pewnie czasem za mocno, nonkonformizm no limit. Do czegoś chciał zawsze dojść, choć jak każdy lepił z gliny, łatwiej byłoby mu czasem zlepić ryj. Nigdy nie jebało mnie, co przyniesie nam świt. I zawsze chciałem przejść każdy level jak nikt. I zawsze chciałem wnieść tu coś więcej w świat z tym, że zwykle im bardziej chcę, tym bardziej lecę na pysk. Choć nieraz się chciało zbiec, świat mnie nie chce jak nic. I nieraz pytało się kogoś w niebie jak żyć. Spojrzenie z tafli też nieraz jebie nam rys. Dziś wiem tyle więcej, że tak samo pewnie masz ty. Nagle nie patrzysz bezpiecznie za szybko, wiele się dzieje za szybko, a cele, plany, ruchy prędko zaczną przegrywać z cipką. Czy vibe DiCaprio, De Niro, czy łapiesz sercem odklejkę? Dziś pcham tę energię elsewhere, a reszta będzie co będzie, ale kiedyś to zimny drań, podbije lepiej niż Chingis Khan. Podpije baby, szybki start, podpłynie, podpłynie, chwyci w garść. Wybór rekinem, łasy na posiłek, wokoło te cizie i cycki szmat. Ta spoko, tato jak zdarta płyta i też w sumie ma linię jak Digipack. To jest proste w chuj, to jest prosty gnój, patrz. Fokus na jej dupę, nogi, dobry biust, rachcia. I poka co masz, ma Pocahontas, tak nie od wczoraj, nim jedną poznasz pełną doznań, no i żeś przeholował. I trza łeb kurować, a ta leci dalej jak Kuczyńska. Się ma bzdety w głowach, tamte też kitrają mózg w stringach. Czasem nadinterpretujesz sens tych chwil, a ty piara świeci cycem na Twitchu dziś. Nigdy nie jebało mnie, co przyniesie nam świt. I zawsze chciałem przejść każdy level jak nikt. I zawsze chciałem wnieść tu coś więcej w świat z tym, że zwykle im bardziej chcę, tym bardziej lecę na pysk. Choć nieraz się chciało zbiec, świat mnie nie chce jak nic. I nieraz pytało się kogoś w niebie jak żyć. Spojrzenie z tafli też nieraz jebie nam rys. Dziś wiem tyle więcej, że tak samo pewnie masz ty. Każde pokolenie czeka kiedyś pierwsze chlanie, no yo, z tym, że mnie przywiodło nie na koncert ojo, ale oją. Czasem rany bardziej bolą, a promile rany koją, gdy z pięknej przeszłości zbieram szczątki znów jak archeolog. Znowu w ciągu leje, rośnie stos butelek, zimny podmuch wieje, a ci wokół cwele, co w peselu mają chyba jebany ciąg siódemek, to mogą tyle do mnie mieć, co do Hongkongu zelej. Niech się z mostu zjebie, świat słowny jak król ciszy, co nawróżył złotych góra w podziemiu z tych gór nic. Miał być jeden na milion, jest jeden z miliardów, co stawiać na milion może se krzyżyk czy kłaść chuj. Rzeczywistość kłamstw, swój Miał może fenotyp, chcąc być wyjątkowym, zdobył szczyty wyjątkowej głupoty. To duży świat, czasem se nie radzisz z tym, by coś znaczyć musiał skumać najpierw, jak bardzo nie znaczy nic. Nigdy nie jebało mnie, co przyniesie nam świt. I zawsze chciałem przejść każdy level jak nikt. I zawsze chciałem wnieść tu coś więcej w świat z tym, że zwykle im bardziej chcę, tym bardziej lecę na pysk. Choć nieraz się chciało zbiec, świat mnie nie chce jak nic. I nieraz pytało się kogoś w niebie jak żyć. Spojrzenie z tafli też nieraz jebie nam rys. Dziś wiem tyle więcej, że tak samo pewnie masz ty. Pewnie masz ty.